Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Witamy w trzecim odcinku z serii Biblioteka gotuje na święta.
Tym razem zajmiemy się szybkimi i pysznymi pierniczkami. Przepis pochodzi z bloga Moje Wypieki.
Link w opisie.
Zaczynamy! Do przygotowania pysznych pierniczków potrzebne są nam następujące składniki. 400 g mąki, 2 duże jajka, 130 g cukru pudru. Jeśli ktoś nie lubi bardzo słodkich pierniczków, może dać na przykład 100 albo 90 g. 100 g masła roztopionego i lekko przestudzonego. 100 g miodu, może być troszkę mniej, jeśli ktoś woli mniej słodkie wypieki. Łyżka przyprawy do piernika, łyżka kakao i łyżeczka sody oczyszczonej. Wszystkie składniki łączymy w misce i wyrabiamy do utrzymania gładkiej masy, gładkiego ciasta. Z początku może się wydawać, że składników mokrych jest za mało, ciasto nie jest zbyt zwarte. Należy uzbroić się w cierpliwość. Po jakimś czasie wszystko powinno się ładnie połączyć. Przed nami teraz chyba najprzyjemniejsza część robienia pierniczków, oprócz jedzenia, czyli wykrawanie. Moim pierwszym pierniczkiem będzie choinka. A teraz chyba bałwanek. A u Ciebie?
Ja mam czapkę Mikołaja.
Potem takie pierniczki można pokryć lukrem, posypać posypką albo poszatkowanymi orzechami, migdałami może. Myślę, że tutaj każdy kucharz wykombinuje swój własny sposób ozdobienia pierniczków.
Próbujmy.
Próbujmy.
I jak?
Naprawdę są wyjątkowe. A gotowały dla Was Ewa z Biblioteki w Trawnikach
I Agnieszka z Biblioteki w Oleśnikach.
Ho, ho, ho!
Pięknie, profeska Ewa!
No, już się wyrobiłyśmy.